Każdy z bohaterów musi podać swoje imię.
Dziadku, opowiedz nam wojenną.
Ostatnia trójka przed nami. 22 dzień kalendarza adwentowego Transformers. A co tam na nas czeka? Czeka tam na nas czekoladowy... Co to jest w ogóle?
Mikołaj, Mikołaj.
To jest Mikołaj?
Patrz, ma brodę taką.
Przecież to wręcz jakiś kurczę żółw dziwny.
Nie, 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 musi stać.
Albo ptak.
O, to jest Mikołaj.
To ma dziób? To ma skrzydło?
To jest Mikołaj z workiem.
To jest jakiś dziwny Mikołaj. A pod Mikołajem Optimus Prime. Z napisem Optimus Prime. Bo do tej pory to się tego nie domyśliliśmy.
No i ciekawostka. Starscream był kiedyś Autobotem i nawet poświęcił się dla dobra sprawy w serialu Transformers Armada.
I my liczymy na wasze poświęcenie i że wpadniecie jutro.
Widzisz? To była prawdziwie bohaterska śmierć.
Meh. Wolę te z Transformers The Movie. Mogę na nią patrzeć godzinami.
My name is Optimus Prime, and I am sending this message to all sentient beings. Subscribe to GladkY's YouTube channel and visit maniacyfigurek.pl. Till all are one. Autobots transform and roll out!